O kurwa. Leży syf. Znaczy plecy.
One more behind. What?
Będę plantował.
One and what?
Jest. Leży.
Dobrze.
What is the...
Góra.
On site water.
Za besem leży. Ostatni góra.
Teraz góra.
Last heaven.
Nie wychylaj, nie wychylaj.
Bardzo głośno ta gra.
Nice. Nice, nice, nice.
Ech.
Ty, Sergi, miałeś kiedyś tak, że jak sobie opalałeś lufę, to sobie przypaliłeś
Nos tylko.
że taką kurwę rozżarzoną do japy sobie daje.
Żaden problem.
Niesamowite. Niesamowity jest.
Od tamtego momentu, jak zajaram, to mogę kurwa patelnię rozgrzaną łapać.
Łapę do oleju zajebałem.
Miałem taką super, super moc kurwa złapałem.
Monster.
To jest tak, coś takiego jak uknoszenie pająka przez tego.
Wow.
I był Spider-Man, nie? To...
Leży long.
You're alone, I'm blue. Care.
What?
Leży kibel.
Leo Long wyszedł tej, kurwa, wiedziałem, że tak będzie.
Kibla.
Leży long. Balon. Leży balon. Ale się bałem.
Awka góra.
All heaven is half H P.
Zasmokowałem A B C.
Nie jest prawo. Awka.
W smoku se splantuj. Albo dobra, tam
Awka w oknie.
One shot.
Leży. A.
Heaven and short.
Leży.
Short, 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 short.
Short, short. Uuu, Felix.
Dobra, wszędzie.
Jest kibel, po lewo, po lewo kibel.
Connector dead.
Leży.
Leży łącznik.
Okay, okay, push A, push A.
Wchodzimy, wchodzimy na B, no.
<laughs>
Patrzyłem to.
One long.
Jest syf. Leży syf.
Nice.
Yeah, long pushing. Yeah.
Jest dwóch jeszcze long i jeden łazienka.
I B S. Ta ciężarówka.
Truck, truck, truck.
Chyba znowu barbecue.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Ja.
Dobrze, chociaż jeden kill. Brawo.
Jaki wynik?
Nice, brawo. dziesięć osiem.
dziesięć osiem.
Feniks, Feniks.
One toilet.
Feniks, uważaj.
Paka toaleta.
Brawo.
Dobra.
Jeszcze jeden toaleta, minus trzydzieści.
One toilet. B. Rotate.
Leży jeden, jeszcze jeden jest. Leży jeden.
Kurwa. Last y, syf. Przemocno zabiję.
O kurde. Nice. Dobra gierka, fajna.
No, ładna, ładna. <laughs>
Nie wiem.
Słuchaj, oni grali meczek akurat, my, my mieliśmy przerwę.
No.
<laughs> Wziąłem kluczyk od szatni, polazłem do szatni, zajebaliśmy się od środka w szatni. No i szybka repeta, nie? Mówię, kurwa, skroję mu jak pet. No ale patrzę, nie ma nic. Mi sprzedał wcześniej info, bo akurat był w Jastrzębiu, że ma takie, kurwa, w piórniku likwidy ma. Patrzę, widzę piórnik, otwieram, mówię, w chuj likwidów, nie?
Biało A.
Kuchni.
Jaka, ale frajerska akcja.
Leży. Nice.
I to jeszcze <laughs> pod samym nosem był tak naprawdę sprawca.
Jakąś grzałeczkę mu potem zajebałem, z trzydzieści zikon zgoliłem.
Dobra, patrzcie, teraz się sztacham moim bąkiem i to ugrywam. Wow.
Zamknij cipę!
Zamknij tam tą kurwę!
A, ale jesteśmy, kurwa, połączeni, Sergij, jesteśmy, kurwa, więzią kinetyczną, kurwa, mózgową.
Bo cię uduszę.
Neuroreceptor erotyka, kurwa, przeczytaj sobie.
O, satraczek.
Oka. Uuu, jaki chujowy, ja pierdolę.
Ratro. Ratrot, ale bym takim pograł. Pewnie masz zazdro.
Kurwa, el bombo, rzuć coś.
Pewnie masz zazdro.
O, dzięki.
Sam byś sobie, sam byś sobie taką pograł prężnie.
Zajebiście.
Ale jestem gównem w tej grze.
A, zakręt.
Jest.
Jest jeszcze większe gówno od ciebie.
Ty?
Ma kolor pomarańczowy.
<laughs>
No nie da się, no! No właśnie, kurwa, nawet razu się nie wydarłem, bo to trzeba się chillować. O, chill, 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 chilluję ziomami dziś takich pięknych i nie zapominam kapi.
Zajaraj se, zajaraj. Rzuć tam, kurwa, szyszkę.
Przewagi ma.
<laughs>
Ale szycha poleciała. O kurde.
Czekaj, za, czekaj, zamknij się.
Ora guguła. Guguła poleciała.
O, awansik, dziękuję.
O, może ja też dostanę. A jak? Szeryfek.